Witam Was serdecznie na moim nowo powstającym warsztacie. Tak tylko chciałem Wam pokazać dzisiaj, co mi się udało zrobić. Ze starego warsztatu płyty zostały przykręcone na ten tutaj narożnik. Tak jak mówiłem, prawdopodobnie stół będzie teraz w kształcie Elki. Znaczy zostaje mój stary stół, do tego dołożę kawał solidnego blatu, ale to jeszcze trochę. Dobra, płyty są dokręcone, częściowo poszpachlowane. Teraz przemaluję na podobny kolor co było. Będę mógł powoli wieszać narzędzia. Dałem, zabezpieczyłem je, bo to są meblówki, zabezpieczyłem je na każdym rogu, na, na, z każdej strony yy, lakierem, ale zostawiłem też tutaj dosyć dużą przerwę, gdzie pójdzie to czarne mazidło takie do dachów. Tutaj już pójdzie albo O S B C, albo coś takiego. Niebawem wymiana tego okna. Okno już mam. Pianki też mi przyszły. Zastanawiam się, co z sufitem. Jakbyście mogli pomóc. Jak ktoś ma jakąś taką lepszą wiedzę, czy dać styropian, czy jechać też pianką. Bo nie wiem. Strasznie się tutaj nagrzewa jak na razie. Piana dojdzie, tak jak mówiłem dalej, na pewno na ściany. No i dobra, ja robię dalej, jak coś to będę robił aktualizację.
Tak wyglądały płyty wcześniej. Tu jest jedna warstwa. Wczoraj miałem skończyć, ale tak zaczęło tutaj śmierdzić tą farbą, że pozostawiałem drzwi otwarte i zostawiłem to do wyschnięcia. Dzisiaj skończę tutaj ten kawałek. No i co? I polecę drugą warstwę. Na dole się jakoś nie starałem, bo tutaj i tak będą stoły, blaty. U góry wydaje mi się, że jeszcze jedna warstwa farby i będzie ok. Przyjdzie lepsze oświetlenie, mocniejsze. Powinno być dobrze. Działam dalej. Tak to wyszło. Na razie jeszcze świeci się bardzo mocno, bo jest mokra. Oczywiście to jest połysk. Połysk farba. Można było to zrobić lepiej, ale to jest warsztat. Przepraszam za światło oczywiście, bo jak na razie warunków tutaj nie ma jeszcze. Ale ta ścianka powstała. Tu będą na niej wisieć narzędzia różnego rodzaju i tak dalej. Zobaczymy. Farba, której użyłem, dwukrotnie malowana.
Dekoral do drewna i metalu. A tutaj co? Jeszcze nie wiem, albo O S B, albo deska elewacyjna. Jutro jadę zobaczyć ceny desek elewacyjnych, bo tak wymyśliłem, że może by było taniej albo podobnie, a może lepiej by wyglądało. Śmieci jeszcze nie ma porządku, ale powoli pracuję nad tym. No i co? Mam nadzieję, że jest ok. Jak powysycha w innym odcinku, to może Wam jeszcze to pokażę. No mi się ogólnie podoba. Przede wszystkim kilka metrów płyt wykorzystanych ze starego warsztatu, które ci, co oglądają, dobrze kojarzą. A więc niebawem będzie można urządzać powoli chociaż ten kawałek tutaj. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia i na razie. Cześć!